Czyż to nie jest wspaniałe, jak ten dąb wychowuje kolejne pokolenia? Tam Pola już biega. Kaczki karmi, inne szmery, bajery około wędkarskie. Fajne to jest, naprawdę to jest fajne. Jak tam, zjadła kaczka robaka? Wybieramy Marcelemu te robaki z zanęty. Bierz jeszcze, Pola, robaki.
No ty masz lepszy worek. Marceli się wypsikał tak na te ryby. Pachnie, tak?
Czekaj, bo te śmierdzą bardzo.
Nie,
O kurde, chyba się ruszają.
Gównem to śmierdzi. No Pola, daj robaki kaczkom. To od pana Krzysia to nie żyją, nie przejmujcie się.
Żyją.
O, żywe!
Żywe kultury bakterii.
Masz robaka? Pokaż. Daj kaczkom.
O, żywe!
Gdzie tyle, człowieku? Tyle to Marceli ma na tydzień, chyba oszalałeś.
Ej, no weź, człowieku, ty.
Dwa możesz wziąć, tak.
Dobra, no niech sobie weźmie, tylko ci uciekną z ręki. Musisz się sobie wybierać, wiesz, bo ci pozwiewają z ręki.
Tylko Pola, nie wpadnij do wody.
Jak pozwiewają?
I taka sytuacja. A challenge już tu za półtora miecha.
Ty, już mi chce dziurą w ręce wziąć.